Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. No dziś będzie rzeczywiście bardzo prosto i bardzo szybko, bo dziś robimy prostą lasagne tofu pesto, czyli smakowity obiad bez mięsa. Ja lubię i jadam mięso, ale nie w każdym posiłku i równie chętnie gotuję obiady bezmięsne, urozmaicając naszą domową dietę. Dzisiaj lazania w zielonej odsłonie, kilka prostych składników, chwilka pracy, trzydzieści minut zapiekania i mamy prosty domowy obiad. Można ją przygotować wcześniej i tylko zapiec przed podaniem. U mnie z klasycznym makaronem, ale spokojnie sprawdzi się też na przykład z makaronem orkiszowym lub bezglutenowym, jeśli tak wolicie. No i ja już nie przedłużam, tylko zapraszam do wideo przepisu, a przepis pisany i składniki jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v. Zaczynamy! Zaczynam od farszu. Pół cebuli drobno siekam lub kroję w drobną kostkę i rozgrzewam patelnię z łyżką oliwy. Na gorącą, ale nie dymiącą wkładam pokrojoną cebulę i mieszając podsmażam chwilkę, aż się zeszkli. Wtedy dokładam szpinak. U mnie dziś mrożony, biorę pół opakowania, czyli jakieś dwieście dwadzieścia gramów. Przykrywam i chwilkę podgrzewam, po czym wyłączam grzanie i bez podnoszenia pokrywki zostawiam, aż szpinak się rozmrozi. Wtedy go rozmieszam. A na razie szykuję pozostałe składniki. Najpierw sos pesto. Do tej ilości będę potrzebowała mniej więcej szklankę i ponieważ ja biorę domowe pesto, a moje jest zwykle dość gęste, to po prostu rozcieńczam je wodą i na tę ilość wezmę jej tyle, by uzyskać jakieś trzy czwarte słoika. U mnie to końcówka tego pesto, więc ja chcę już je zużyć w całości, żeby zrobić sobie nową, świeżą, taką bardziej zieloną porcję. Jeśli macie kupne pesto lub wasze domowe nie jest tak gęste, to oczywiście nie trzeba rozcieńczać. Tu chodzi po prostu o taki gęsto, płynny sosik, który wchłonie się w makaron, nasączając go smakiem. I potrzebuję mniej więcej trzy czwarte do jednej szklanki. Gotowe? Odstawiam na bok. Teraz jedna kostka tofu, yy, około dwieście gramów. Dziś biorę smak naturalny i rozdrabniam, po czym przekładam do miski. Ja po prostu ścieram na tarce o grubych oczkach, jak widzicie. Idzie to raz dwa. Tak to wygląda. Odstawiam na bok. I od razu szykuję też naczynie do zapiekania oraz odmierzam makaron, ponieważ moje płaty są dłuższe niż bok naczynia. Tak jak mówiłam, mam tu dwadzieścia na dwadzieścia, to łamię je dopasowując pod wymiar i u mnie dwa płaty na jedną warstwę. Te połamane skrawki makaronu spokojnie wykorzystam do jakiejś zupy lub sałatki lub do jakiejś innej lasagne, którą będę robiła w większym naczyniu. A tutaj wykorzystuję takie, jak widać. Warstwy będę układać naprzemiennie i pokazuję to teraz na sucho, bo lepiej widać, czyli raz poziomo, raz pionowo. Taki przyjmuję sobie system. No dobrze, odkładam na razie na bok. Wszystko gotowe. Zaglądam więc do szpinaku. Ładnie się już rozmroził, podgrzał, mieszam go teraz i dokładam do tofu. Szpinak jest jeszcze lekko ciepły, ale zdecydowanie nie gorący. Mieszam, rozprowadzając na bazę farszu. Pachnie przepięknie. Doprawiam do smaku solą i oregano i u mnie dzisiaj tylko te przyprawy, bo moje pesto jest naprawdę bogate w smaku i nie potrzebuję tu żadnych innych przypraw. Dopowiem jednak, że czasem dodaję tu czosnek, też jest pysznie.
Czasem płatki chili, czasem drożdże nieaktywne. No, generalnie doprawić można po swojemu, w takim kierunku, jaki Wam pasuje. Jeśli Wasze pesto jest grzeczne i standardowe, to może warto ten farsz doprawić ciut mocniej. Mieszam, rozprowadzając przyprawy, sprawdzam smak i jeśli mi odpowiada, to na koniec wbijam jedno całe jajko i mieszam na jednolitą masę. Farsz gotowy. Jeśli piekę w piekarniku, to teraz go rozgrzewam do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Ja, jak się zapewne domyślacie, po formie skorzystam dziś z airfryera, więc rozgrzewanie pomijam. Na dno formy wylewam połowę przygotowanego sosu pesto i równomiernie rozsmarowuję. Układam pierwszą warstwę makaronu, na nią jedna trzecia masy tofu szpinak. Rozprowadzam i posypuję tartym serem. Ja do tej lasagne akurat chcę wykorzystać jedną kulkę mozzarelli, więc dzielę ją sobie na cząstki i będę ją rozdzielać pomiędzy poszczególne warstwy. Można też spokojnie zetrzeć na tarce ser, jakiś taki, który się fajnie topi, też na przykład mozzarellę w kostce się dobrze sprawdzi, i podmienić nim tę klasyczną mozzarellę w kulce. Ok? I na koniec polewam kilkoma łyżkami sosu pesto, po czym powtarzam warstwy. Makaron, tofu szpinak, mozzarella, pesto i tak dalej, aż do wyczerpania składników. Ja, jak widzicie, robię trzy warstwy i albo zostawiam na wierzchu sos i ser, dzięki czemu makaron jest tylko w środku i po zapieczeniu będzie mięciutki i ugotowany w tych wszystkich smakach. Albo wierzch przykrywam makaronem i smaruję ostatnią warstwą pesto. I dziś właśnie tak, bo od czasu do czasu tak robię, a chcę Wam pokazać, jak zachowa się taki makaron po zapieczeniu. On będzie posmarowany sosem, więc suchy zdecydowanie nie będzie, ale nie będzie też taki całkowicie ugotowany, tworząc inną teksturę podczas jedzenia, co mi akurat czasem odpowiada. No dobra, to polewam resztą sosu i obkładam resztką sera. I na koniec wlewam do naczynia, lejąc po bokach jakieś pół szklanki wody, która zapewni parowanie i pomoże w zmiękczeniu makaronu. Przykrywam szczelnie formę folią aluminiową i wstawiam do pieczenia. W piekarniku do rozgrzanego piekarnika i piekę w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez jakieś trzydzieści minut. I na ostatnie pięć do dziesięciu minut zdejmuję folię, żeby z wierzchu ładnie się to przypiekło. A jeśli we frytownicy, to folia musi być dłuższa, tak żeby spód naczynia przytrzymał jej brzegi, żeby one nie latały w termobiegu i żeby ta folia nie spadła. I ja jeszcze podkładam taki pasek kilkukrotnie złożonej folii aluminiowej pod spód, dzięki czemu łatwo mi potem to naczynie wyjąć, kiedy jest gorące. sto sześćdziesiąt stopni Celsjusza, mniejszy termoobieg i trzydzieści minut. I na koniec tak samo zdejmuję folię i dopiekam bez przykrycia przez pięć minut. I tu już gotowa. Po upieczeniu wyjmuję i zostawiam na jakieś pięć do dziesięć minut, żeby wszystko lekko stężało i łatwiej się kroiło. Jeśli mam makaron z wierzchu, to ja lubię też te suchsze brzegi docisnąć teraz na tym etapie do środka, tak żeby były bardziej wilgotne. No i zostawiam i po tych kilku minutach porcjuję i podaję z ulubionymi dodatkami. Na przykład z prostą sałatką, z pomidorami, z papryką i tak dalej.
A jeśli zostanie, przechowuję w lodówce do trzech dni. Spokojnie można mrozić. Tak wygląda lazania w przekroju, tu w naczyniu. Widać, że makaron ładnie wchłonął sosik. Jest miękki i dobrze ugotowany, na dnie nic nie pływa. Jeśli lubicie, można dać też więcej sera na wierzch. Ja w przypadku mięsnych lasagne wolę więcej sera, ale w takich akurat nie, więc u mnie tylko pesto i odrobinka mozzarelli z wierzchu. A tak wygląda kęs na widelcu. Jak widzicie, kroi się i nabiera bardzo dobrze. Smakuje też bardzo dobrze, przynajmniej według nas, i mam nadzieję, że przepis się przyda. Przepis, pisane składniki i precyzyjny opis znajdziesz jak zawsze na blogu Skutecznie T V. Link jak zawsze w informacjach pod filmem, podobnie jak lista składników. Znajdziesz tam też link do zapisu na listę zainteresowanych kursem, między innymi o szybkim komponowaniu zbilansowanych domowych posiłków. No i jeśli lubisz takie nietypowe, ale proste i smakowite dania, to koniecznie zerknij na zapiekane naleśniki po bolońsku. Dziękuję za uwagę, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrypcji kanału, a subskrybującym dziękuję za wsparcie. No i smakowitych lasagne z tofu i pesto Wam życzę. Smacznego i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!